Na wstępie nazwę to taki ekstras, tak? <laughs> Nazwijmy to na YouTubie pewnie. Czyli troszeczkę opowie nam w tematach bardzo takich mięsnych. To będzie mięsne nauczanie, to nie będzie mleko. Moja druga część, którą ci przedstawię, też będzie zahaczało o stały pokarm. Nie będzie to także mleko, więc otwórzcie oczy, otwórzcie uszy, bo to, co usłyszycie dzisiaj, to jest nauczanie, które zmienia życie, tak? To są nauczania, które zmieniają życie. Jak wprowadzicie Ducha Świętego z Jego mocą do swojego życia, ale naprawdę, nie, że tak, kocham Ducha Świętego, mam z Nim relację, tak? Nic z tego nie wynika, tak? Musi coś z tego wynikać. Jak jest obecność Ducha Świętego w naszym życiu, coś z tego wynika. I Błażej dzisiaj troszkę o tym powie na start.
Amen. Nie wiem, czy to będzie aż tak mocne, ale postaram się przekazać tutaj rzeczy jak najlepiej. Dobra, to może ja zacznę od modlitwy. Zamknijcie oczy. Teraz proszę Cię, Duchu Święty, żebyś Ty otworzył serca, uszy duchowe, duchowe oczy każdej osoby, która tutaj jest, każdej osoby, która będzie oglądać to przez internet. Proszę Cię, Duchu Święty, napełnij teraz mądrością. Niech wszelki duch religii odejdzie, żebyś Ty, Duchu Święty, mógł napełnić teraz swoją mądrością ludzi, którzy szukają Ciebie, Twojej obecności. Dzięki Ci, Jezus. Chwała Jezusowi. Amen.
Amen.
Okej. To będzie nauczanie pod tytułem Duch Święty ze mną. Ale muszę tutaj na samym wstępie uregulować jedną sprawę, żebyśmy mieli oczyszczone myślenie. Zacznę tutaj od cytatu Łukasza 3:22. I zstąpił na niego Duch Święty w kształcie cielesnym jak gołębica. I teraz musimy zrozumieć to, że Duch Święty nie jest gołębicą, nie jest gołębiem, tak? I nie było Ducha Świętego w kształcie gołębicy. To nie chodzi o jego kształt. Jest napisane w kształcie cielesnym, ale to chodzi o Ducha Świętego, a gołębica to jest odniesienie do cechy gołębia, czyli delikatności, tak? Więc też w języku angielskim mamy jakby rozróżnienie. Mamy pigeon i dove, tak? Więc dove to jest, jeżeli mówimy dove, mamy na myśli właśnie tego białego gołębia, czystego, takie cechy, tak? Tej delikatności, czystości i tak dalej. Zwykły gołąb to jest po prostu pigeon, tak? Więc
Szczur z skrzydłami.
tak, szczur ze skrzydłami, jak ja to mówię, tak? Który chodzi po przystankach, zjada wszystko, co tam leży. Takie mam określenie na to. <laughs> Okej, chciałbym, żebyśmy też wiedzieli, że <clears throat> Duch Święty nie jest ani gołębiem, nie jest orłem, nie jest ręką, nie jest palcem, nie jest wodą, nie jest wiatrem, nie jest ogniem. To są tylko nie, to nie są manifestacje. To jest opis, porównanie do czegoś, tak? Duch Święty nie jest ogniem, nie jest żadną energią, tak? On jest osobą, więc on ma kształt. My jesteśmy stworzeni na podobieństwo Boże, tak? Więc pomyślcie, jak może wyglądać Duch Święty, tak? Teraz następna rzecz. Właśnie manifestacja. Duch Święty może przyjść jak wiatr. Możemy to odczuć. Modlimy się o ludzi, ludzie upadają. To jest manifestacja. Ludzie się śmieją, tak? Są napełnieni Duchem Świętym, upojeni w Duchu Świętym, jak to mówimy, tak? Ludzie się śmieją, nie wiedzą dlaczego. To jest manifestacja Ducha Świętego. Radość, pokój, który mamy w sercu. To jest Duch Święty, to jest Jego obecność. Następna rzecz. Przeczytajcie sobie Biblię. Dzisiaj jechaliśmy w busie, jeszcze sobie kończyłem to nauczanie. Przeczytajcie sobie w Ewangelii, kto widział Ducha Świętego zstępującego na Jezusa. Czy widzieli to wszyscy ludzie? Czy widział to tylko Jezus i Jan, który był prorokiem, który miał otwarte uszy i oczy, żeby mógł to widzieć, tak? Poczytajcie, zastanówcie się nad tym. To wszystko jest napisane. I następna rzecz. To już będzie takie bardzo dużo, może dla niektórych. <laughs>
Bóg istnieje?
Tak, Bóg istnieje, amen. <laughs> Jest taki werset, Dzieje 20, 29. Ja wiem, że po moim odejściu wejdą między was drapieżne wilki, które nie będą oszczędzać stada. Chyba nikt nie myśli, że <laughs> wpadnie tutaj wataha wilków, tak? Nikt nie myśli, że wilki z lasu zaraz przylecą i będzie się tutaj działo, tak? To jest usposobienie, to jest mowa o ludziach, którzy będą po prostu, przyjdą ze swoimi naukami, którzy będą odrywać ludzi od Jezusa, od Jego Ewangelii, od Jego zdrowej nauki, tak? Dlatego też chciałbym właśnie, żebyście zauważyli, że to jest tylko określenie pewnych cech, które mają ludzie, czy po prostu postacie, które są w Biblii, tak? Więc taka ciekawostka, pomyślcie teraz, przeczytajcie sobie w Biblii o wężu, o owocu, który zjedli, czy to był wąż, czy to był owoc i zobaczycie <laughs> coś ciekawego, tak? Nagle, nagle Duch Święty odkryje. Czyli zstąpił na niego Duch Święty w kształcie cielesnym jak gołębica, a z nieba rozległ się głos. Ty jesteś moim umiłowanym synem, w Tobie mam upodobanie. Czyli Jezus przyjął Ducha Świętego, tak? I to jest jedna z trzech Jakby napełnień Duchem Świętym, tak? O ile jest ciekawe to, że Duch Święty może nas napełnić tylko na tyle, na ile my mu pozwolimy, na ile my mamy po prostu z angielskiego capacity, pojemność, tak? Na jaką mamy tylko pojemność? Jeżeli mamy małą pojemność, dajmy na to, że Duch Święty napełni nas tylko, nie wiem, w 1/100, bo tylko na tyle mu pozwolimy. Ale Jezus był napełniony całkowicie, tak, Duchowi Świętemu. Łukasza 4, 1, 2. A Jezus pełen Ducha Świętego wrócił z nad Jordanu i został zaprowadzony przez Ducha na pustynię. Tak? Pełen Ducha Świętego, wypełniony był całkowicie. To jest teraz następny poziom. Łukasza 4, 13, 14. Kiedy diabeł skończył całe kuszenie, odstąpił od niego na jakiś czas. Jezus zaś wrócił w mocy Ducha do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicy. Czyli jakby rozróżniamy trzy etapy. Pierwszy to jest Duch Święty we mnie. Tak? Drugi to jest Duch Święty nade mną. A trzeci to jest Duch Święty ze mną. I tutaj mamy jakby właśnie trzy takie manifestacje, tak? Łukasza 4, 1, 2 mówi, że Jezus pełen Ducha Świętego wrócił z nad Jordanu, został zaprowadzony przez Ducha na pustynię i przez 40 dni był kuszony przez diabła. Nic nie jadł w tych dniach, a gdy minęły, poczuł głód. I teraz, dlaczego on był zaprowadzony na pustynię? Tak, tak samo jak my czasami jesteśmy zaprowadzeni gdzieś na pustyni, mamy próby, mamy po prostu prześladowania i tak dalej w naszym życiu. Przychodzą złe chwile, złe momenty i kiedy my przechodzimy przez te momenty, to jest właśnie ten chrzest, tak? Duchem Świętym mamy po prostu, przez to my podpisujemy się, my chcemy Boga, my chcemy działać dla Niego, my się nigdy nie cofniemy, tak? My chcemy więcej, dlatego Bóg daje nam Ducha Świętego, abyśmy byli napełnieni mocą, abyśmy mogli działać dla Niego, bez żadnej po prostu, bez strachu. Wiadomo, na każdym etapie będzie inny to poziom, ale my po prostu w tym rośniemy, dlatego to jest Duch Święty nade mną. Chodzimy w mocy. Możemy, Duch Święty działa przez nasze ręce, tak? Wyganiamy demony i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to, co jest powiedziane, tak? Ale to jest jakaś część, to jest jakiś poziom, który my wtedy mamy. Ja chciałem dzisiaj mówić o tym poziomie, kiedy Duch Święty jest z nami. To jest ten największy jakby poziom manifestacji Ducha Świętego i naszego współdziałania z Nim. Zobaczcie, Jezus zaś wrócił w mocy Ducha do Galilei, a wieść o Nim rozeszła się po całej okolicy. Dlaczego się rozeszła ta wieść? Co się wtedy działo, że ludzie już o nim tak mówili, tak? Jaka musiała być moc, jaka musiała być manifestacja. Co się działo w tym duchowym świecie, że on był znany już, tak? Tak jak teraz. Mam nadzieję, Dominik tutaj będzie zaczynał pracę teraz ewangelizacji z głośnikiem. Zaraz będzie znany w całej Łodzi. <laughs> Także zobaczymy, jak to pójdzie, ale Jeżeli modlicie się o Dominika, módlcie się mocniej, <laughs> żeby Pan dał mu łaskę i siłę, tak? Bo to też właśnie chodzi o łaskę, o mądrość, żeby się nie poddawał. To jest właśnie to, ma pragnienie, ma chęci i to się podoba Bogu. Czyli potrzebujemy relacji z Duchem Świętym. Teraz w Dziejach Apostolskich była taka sytuacja, gdzie Piotr z Janem uzdrowili chromego, tak? Od urodzenia. Zostali zaprowadzeni przed starszych i zabroniono im głosić Jezusa. I kiedy ich wypuszczono potem, oni przyszli do swoich, jest napisane, że to jest Dzieje 4, 23, 31. Czyli Piotr z Janem wrócili do swoich. Jest napisane, że a gdy oni to usłyszeli, jednomyślnie podnieśli swój głos do Boga i powiedzieli: Panie, Ty jesteś Bogiem, który uczynił niebo i ziemię, morze i wszystko, co w nich jest. Dalej zaczęli się modlić. A teraz, Panie, spójrz na ich groźby i daj Twoim sługom z całą odwagą głosić Twoje słowo. Następny werset mówi, a gdy oni się modlili, zatrzęsło się miejsce, na którym byli zebrani. Wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i z odwagą głosili Słowo Boże. Tak? Czyli widzimy tutaj pragnienie Ducha Świętego, oddanie Duchowi Świętemu. Ludzie mieli pragnienie, żeby iść i głosić to Słowo, żeby Duch Święty manifestował się przez nich. Tak? Następna sytuacja, kiedy zostali znowu wtrąceni do więzienia, anioł Pana uwolnił ich i zostali postawieni przed starszymi, tak, w tej Radzie Żydowskiej. I ludzie w międzyczasie jeszcze przyprowadzali chorych do nich, tak. Jest napisane, że także nawet na ulicę wynoszono chorych i kładziono ich na noszach i posłaniach, aby przynajmniej cień przechodzącego Piotra padł na niektórych z nich. To jest właśnie manifestacja Ducha Świętego. To jest Duch Święty ze mną, tak? Gdzie pomyślcie o tym, jaka to była moc, jak to musiało się manifestować. My tego pragniemy, my do tego dążymy. A my jesteśmy Jego świadkami, w tym, a także Duch Święty, którego Bóg dał tym, którzy są Mu posłuszni. Właśnie w tym widzimy posłuszeństwo, współdziałanie i potężną moc Ducha Świętego. Następna osoba to Szczepan. On nie przebierał w słowach, kiedy głosił. To jest Dzieje 7, 51, 56. On się nie bał, on głosił z mocą, on wiedział, kim on jest, on wiedział, kim jest Bóg, on wiedział, z kim ma relacje, tak? On był tego po prostu pewny, dlatego on mówił rzeczy i nie przejmował się za bardzo z tym, co ludzie mówią, do momentu śmierci, tak? A on pełen Ducha Świętego patrzył uważnie w niebo i ujrzał chwałę Boga i Jezusa stojącego po prawicy Boga i powiedział: oto widzę niebiosa otwarte i Syna Człowieczego stojącego po prawicy Boga. Śmiałość i odwaga w głoszeniu. Tego my potrzebujemy. Następna rzecz. Sytuacja z Filipem i Eunuchem. To jest tylko 8 rozdziałów Dziejów Apostolskich, tak?
Zobaczcie. Lecz anioł Pana powiedział do Filipa: wstań i idźcie na południe, na drogę, która prowadzi z Jerozolimy do Gazy. Jest to droga pustynna. Aniołowie. Tak? Współpraca z aniołami. Werset następny. A duch powiedział do Filipa: podejdź i przyłącz się do tego wozu, czyli posłuszeństwo Duchowi Świętemu. Słyszał jego głos wyraźnie. Wtedy Filip otworzył swe usta i zaczynając od tego fragmentu pisma głosił mu Jezusa. Czyli wiedza, którą daje Duch Święty, zrozumienie, możemy mówić słowo jest objawione, tak? Możemy głosić innym słowo, które jest objawione, nie nasze domysły. A gdy wyszli z wody, Duch Pański porwał Filipa i eunuch go więcej nie widział, ale jechał swoją drogą, radując się. Tutaj słowo porwał to jest słowo harpazo, czyli te, które mówi o pochwyceniu, harpazo, pochwycenie, tak? Więc zobaczcie, Duch Święty działał z Filipem na takiej już płaszczyźnie, że on się przemieszczał, tak? Duch Święty przemieszczał Filipa po prostu w ciele, na odległość, bo jest napisane dalej, że on znalazł się w Azocie, czyli ileś tam kilometrów po prostu dalej, tak? W mgnieniu oka. Także to są te wyżyny, na które my chcemy wejść. Widzimy właśnie tutaj współdziałanie z aniołami, posłuszeństwo Duchowi Świętemu. Zobaczcie, pomyślcie też o tym, ja o tym rozmyślałem, jedzie eunuch królewski, tak, który był odpowiedzialny za skarbiec i tak dalej. Czy on sobie jechał sam? Sam sobie jechał tym wozem, czy tam byli ludzie wokół niego? Tak, jakbyśmy teraz sobie jechali, jechałby pan Kaczyński i teraz dobijcie się tam do tej audicji czy do BMW, tak? To jest niemożliwe. Musiała być tutaj łaska. On musiał podejść jakoś, Duch Święty poprowadził go po prostu tutaj, tak? I my, żebyśmy dochodzili do ludzi, którzy będą na jakichś stanowiskach, tak? My musimy mieć tą łaskę. Kiedy jest łaska, kiedy my idziemy z Duchem Świętym, kiedy z Nim współdziałamy, kiedy jesteśmy posłuszni.
Amen, amen.
Do tego właśnie ta mądrość, ta moc, tak? Zobaczcie, Salomon był najmądrzejszym człowiekiem na świecie, tak? Do niego przyjeżdżali wszyscy słuchać jego mądrości. Więc Duch Święty daje nam niespotykaną mądrość, że ludzie przychodzą i radzą się ludzi, tak? Bożych, mężów Bożych. Właśnie o to tutaj w tym chodzi. Ale to jest tylko przez działanie, przez współdziałanie z Duchem Świętym, kiedy Duch Święty współpracuje z nami, kiedy On jest właśnie z nami. Tak, i tak na koniec. Wszyscy bowiem ci, którzy są prowadzeni przez Ducha Bożego, są synami Bożymi. Wszyscy, którzy są prowadzeni. Jak być prowadzonym, kiedy nie słyszę Jego głosu? Jak być prowadzonym, kiedy nie mam z Nim relacji? To, że narodziłem się na nowo, to nie znaczy, że jestem prowadzony przez Ducha Świętego. Duch Święty może do mnie mówić, ale ja go nie muszę słyszeć.
Mogę słyszeć coś innego, tak? Zastanówcie się też nad tym, jak długo Piotr, apostołowie dochodzili do tej relacji. Ile to zajęło im czasu? Czy to były lata, czy to było szybciej? Zobaczcie, ile my dochodzimy do tego, żeby zrozumiemy, trzeba słuchać Ducha Świętego. To jest Jego głos, ten, który mówi poczytaj, ten, który mówi pomódl się, ten, który mówi podejdź do tej osoby, bo ja ją wybrałem. Tak? Ile musimy przyjąć, ile musi czasu minąć, kiedy zrozumiemy, że to właśnie jest Duch Święty, który nas popycha do działania. Ale my możemy powiedzieć, nie chcę, boję się, nie mam zrozumienia, nic tutaj nie widzę w tym słowie, o co tutaj chodzi, tak? Więc żyjemy teraz w takich czasach, że każdy ma, wiadomo, telefon przy sobie. Każdy traci bardzo dużo czasu, jest rozproszony przez szatana. Tak? Wtedy ludzie tego nie mieli. Oni mogli się skupiać na Duchu Świętym, mogli się skupiać na relacji z Jezusem, mogli się skupić na tej pracy, którą dawał Duch Święty. Tak? I jesteśmy w takich czasach, gdzie właśnie szatan przychodzi i nas rozprasza, odciąga nas od tej relacji. Czasami idziemy na modlitwę, tak? Tam coś puka, tam coś stuka, tam ktoś krzyczy, tutaj telefon, tu mama dzwoni, tak? Zobaczcie, jak ciężko jest teraz wejść w relację z Duchem Świętym. Do tego mamy nasze ciała, do tego mamy 100 tysięcy różnych spraw na głowie, tak? A potrzebujemy właśnie zahamować, wyciszyć się i powiedzieć: Duchu Święty, ja teraz jestem tutaj dla Ciebie. Zrezygnować z czegoś, to jest ta ofiara, którą my musimy dawać, tak? Dzisiaj nie pójdę do kina, dzisiaj nie zrobię tego, nie zrobię tamtego, bo ja chcę Ciebie. To jest to pragnienie. Nie macie pragnienia? Módlcie się o pragnienie. Ale jeżeli to pragnienie przychodzi, to zróbcie coś z tym. Tak? Jeżeli słyszycie ten głos, to się właśnie nie zatwardzajcie. Bo akurat dzisiaj mam to. Nie, nie, nie. Niech Duch Święty będzie pierwszy. Niech On zawsze będzie miał pierwszeństwo. Niech to będzie priorytet w naszym życiu. Relacja z Duchem Świętym, tak? Bo chcemy działać z jednej strony, ale z drugiej strony inaczej może. Każdy by chciał być kierowany tak, tu w prawo skręć, tu w lewo, tam prosto, tak? <laughs> To czy to jest możliwe? Gdzie by był element wiary? My musimy też w to wierzyć, tak? Ale czy to jest możliwe? Jest to możliwe, na jakimś poziomie. Kiedy my żyjemy, kiedy my szanujemy Ducha Świętego, kiedy mamy z Nim naprawdę głęboką relację. Czyli skupmy się na Duchu Świętym. Czyli tak reasumując, co jest nam potrzebne? Potrzebne nam jest pragnienie. Potrzebne nam jest oddanie. Potrzebne nam jest posłuszeństwo.
Abyśmy mogli właśnie współdziałać w łasce ze śmiałością z Duchem Świętym. Z tą mocą potężną, którą On daje i z możliwościami, o których my nawet nie myśleliśmy, o których my dowiadujemy się w Biblii na tych głębszych poziomach, tak? Naprawdę tutaj są osoby, które wchodzą już głęboko w Biblię, które szukają, wnikają, medytują nad Słowem i uwierzcie mi, pojawiają się po prostu nowe poziomy, na którym ja bardzo chciałbym, ja pragnę, modlę się o wszystkich, o cały Kościół praktycznie codziennie, żebyśmy weszli na ten poziom.
Amen.
Dlaczego? Bo jeżeli my będziemy na tym poziomie, to zobaczycie, jak ten świat będzie się zmieniał, tak?
Alleluja.
To my jesteśmy tymi ludźmi, których Bóg powołał. Więc jeżeli jeszcze dzisiaj ktoś ma jakieś zniechęcenie, jakieś wątpliwości, to ja prorokuję teraz Tobie. Jeżeli Ty zainteresujesz się tematem Ducha Świętego, jeżeli zainteresujesz się Jego osobą, to On wyniesie Cię w miejsce, o którym nigdy nie myślałeś.
Amen.
To jest Duch Święty. Także na koniec chciałem się o Was pomodlić teraz. Duchu Święty, napełnij, napełnij wszystkich teraz. Napełnij teraz pragnieniem, niech przyjdzie pragnienie teraz. Każda zła myśl, każde zwątpienie teraz w imieniu Jezusa Chrystusa, ja usuwam to. Związuję tego ducha i nakazuję Ci odejść teraz. Duchu Święty, napełnij pragnieniem, napełnij miłością, napełnij chęciami, aby ludzie teraz, którzy są tutaj obecni, przyjęli Ciebie jako Boga, nie jako gołębie, ale jako Boga. Potężnego Boga, który może odmienić każdego życie. Alleluja. Dziękuję Ci, Panie. Amen.
Kochani, powstańmy. Teraz wejdziemy w tą falę, która tu się zaczęła. Duchu Święty, dziękuję Tobie. Będziemy o Tobie mówić, bo Ty jesteś najważniejszy. Ty prowadzisz nas, Ty prowadzisz Kościół, całe dzieło, Panie. My dziękujemy Tobie za to, że jesteś w nas, że jesteś nad nami i wypełniasz całe to miejsce. Całe królestwo jest tutaj, aniołowie. Dziękujemy Tobie, Panie. Niech teraz przepełnia nas Twój ogień, jak apostołowie, kiedy Panie, stanęli i powiedzieli, że brak odwagi. Panie, daj nam teraz odwagi.
Alleluja, Panie, napełnij nas odwagą, Panie.
Daj nam, Panie, większego poznania. Pokaż nam, Panie, wszystko, co potrzebujemy.
Dziękujemy Ci, Panie, że jesteś wśród nami, Panie.
Więcej łaski.
Dziękujemy Ci za łaskę, wylewaj nas wszystkich, napełnij nas, Panie.
Więcej łaski. Ja teraz modlę się i proszę o Ducha Świętego, aby wlewał więcej łaski.
Alleluja, Shanalatea, diete, Alleluja, Panie, dziękujemy.
Aby łaska Ojca coraz obficiej w nas pracowała. Abyśmy byli coraz bardziej owocni. Te drzewo, do którego Bóg mówi, żeby już wyrwać, a jest powiedziane, że daj mu jeszcze czas, niech przyjdzie ten czas łaski na to drzewo.
Niech to drzewo jeszcze wydaje owoce. Niech wróci do powołania. Niech wróci do Bożego przeznaczenia. Tam, gdzie szatan zatrzymał Boże przeznaczenie nad tą osobą, albo skutecznie w każdym wstrzymuje działanie. Ja teraz mówię, aby to się usunęło. Aby Duch Święty pokazał wam, jak pracować z tymi rzeczami. Bo pamiętajcie, wy jesteście synami Bożymi. Tak, wy jesteście synami Bożymi, kochani. I wy musicie brać to w swoje ręce i pracować z tym, bo macie łaskę, macie moc, macie ogień, macie wszystko, co potrzebujecie. Tak, teraz widzę zwycięstwo. Widzę teraz łamane obszary w życiu. Kiedy przyszedł apostoł Paweł do Jerozolimy, on mówi, że wkradli się fałszywi bracia, którzy chcieli zabrać naszą wolność. I ja teraz mówię w twoim życiu, kiedy przyszli ci fałszywi bracia i oni zaczęli skutecznie zabierać twoją wolność, to teraz dostajesz wolność. Teraz niech Duch Święty pokazuje ci te strefy. Niech aniołowie teraz przychodzą, aniołowie, którzy z tobą, tobie usługują, niech pokażą tobie te strefy, te myśli, te rodzaje myślenia, które cię ukształtowały i teraz wychodzisz na wolność. Teraz wychodzisz na wolność. Tam, gdzie przyszło zniechęcenie, tam, gdzie przyszła stagnacja, teraz niech przychodzi ogień Ducha Świętego. Niech przychodzi życie w te strefy. Niech przychodzi chęć, niech przychodzi odwaga, niech przychodzi wszystko, co potrzebujesz, kochani. Będzie to Duch Święty powtarzał, wierzę, aż się w nas nie ukształtuje. Wy nie jesteście ludźmi, wy jesteście synami Bożymi. I musimy naprawdę zrozumieć, musi Duch Święty odkryć nam oczy na to, kim Ty jesteś, odkryć na ten duchowy świat dookoła nas. Dlatego dziękuję Tobie, Panie, za tą łaskę, za dzisiejszy dzień, za nowe przełomy, nowe rzeczy, które dajesz, za więcej owoców, które przyniesie kolejny tydzień dla Kościoła, dla każdego osobiście. Dziękuję Tobie, Panie. Amen.